Dzisiaj mikrofon jest niepotrzebny, więc go odpinam, bo otwieram plecak, patrzę, a tam nie ma kamery, więc cały vlogasek dzisiaj będzie nagrany telefonem. Odpaliłem samochód trochę, bo stoi chyba od dwóch tygodni i jest nieużywany, więc najwyższa pora go przepalić troszeczkę. Jestem w ogóle dzisiaj w krótkich spodenkach, bez ochraniaczy, więc jazda będzie turbo delikatna. Przyjechałem sobie na zachód słońca i na taki skos, który jest tutaj przy drodze. A wszystko po to, żeby pojeździć sobie na tylnym kole do tyłu. Pobawię się bez statywu, bez niczego, samym telefonem spróbuję to nagrać. A na koniec spróbuję odpalić jeszcze drona, polatać i strzelić jakieś ujęcie, jak słońce będzie zaraz nad horyzontem. To jest technika, którą dzisiaj chcę poćwiczyć, bo oglądam ostatnio dużo japońskich riderów. No i oni tak ogarnęli pięknie taką jazdę, ten balans, że sam chcę nagrać, jak to ja wykonuję, czy przypomina to ruchy, które wykonują oni, a wszystko po to, żeby rozwinąć się w tym temacie. I tak się zastanawiam, o co w tej technice chodzi, bo kiedy jedziemy na wheelie, no to w zasadzie wszystko jest proste, ale zrobić dokładnie to samo, tylko w drugą stronę, no to już się trzeba zastanowić, obejrzeć i porównać, a potem zrobić tak, żeby było dobrze. Zastanawiam się, czy jechać bardziej na napiętych nogach, czy właśnie wychylony na prostych rękach. Teoretycznie chyba łatwiej bardziej się wychylić do tyłu, ale łatwiej też wystrzelić z korb, więc... A już całkiem super by było robić to po prostu z manuala, czyli jak najmniej stawiać opór na korbie.
Spoko. Będę chciał jeszcze stestować to na mocniejszym skosie, tak żebym mógł popracować nad płynnością stawiania oporu, bo z tego co widzę, chwilę pojeździłem i wydaje mi się to kluczowe, przynajmniej na początku nauki, żeby jak najpłynniej ten opór stawiać, żeby on był jak najdelikatniejszy, żebyśmy nie wytracali prędkości. Zachód słońca będzie trwał jeszcze kilka minut dosłownie, więc koniec jazdy, idę, odpalam helikopter. No i mam nadzieję, że zdążę. No i dobra, ja już wracam do auta. A wy dajcie znać, jak w ogóle jakość obrazu wam się podoba z telefonu, bo ja wczoraj nagrałem jedno ujęcie, no i jak porównałem sobie z kamerą, no to stwierdziłem, że jest tragedia i obym nigdy więcej nie nagrywał telefonem, a tu nagle przyszedł dzień dzisiejszy i, <coughs> i zapomniałem kamery. Więc cóż, no tak to bywa, ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Chyba dziesiąty czy jedenasty dzień dzisiaj z rzędu nagrywam, więc jest dobrze. No a tymczasem ja spadam na trening, zrobię sobie jeszcze w domu siłę. No i cóż, do zobaczyska.